Witam, tu Aristejo. Ruszajmy walczyć. Haha. Bij łobuzów. Umarli, nie umarli, nieważne. Aha, sprawa wygląda w ten sposób. Wilki, no podejrzewam, że może pozwolić im podejść. Czekamy. Czekamy. Wy też. O, to ma sens. Podejdziecie tutaj. I może da się tych tutaj spowolnić. Natomiast ci mają za zadanie dostać się tutaj. A, magiczny kryształ. Liczyłem na coś więcej. Tak, no niestety nie dopadnę tych. Za mało na orzeszka. A może coś tutaj bym znalazł? Aj. Nie, wilk nie da rady. No to chociaż tylko dobiegniemy tutaj. Ty też tutaj. A ty... Może tutaj. Okej. Oni i tak sobie mogą latać gdzie chcą, więc... A myślałem, że już kogoś tu byście mogli dopaść. W sumie lepiej tracić te wilki niż gwardzistów. Aha. O, dziesiątka. A to mi pozwoli tych osłabić. No, Orzeszku, staraj się. Tu zmienimy postać, aby się szybciej przemieścić i zaatakować ich z flanki. No tak jak myślałem, on sobie może latać przez przeszkody. Tak. I... O, to ma sens.
Tu zastosujemy wariant odwrotowy i spalimy. Ty się wycofasz i zadasz cios. Dobra, teraz orzeszek. 21 punktów mamy w ogóle. Miażdżący cios. W sumie, czy to ma sens? Może lepiej wykopiemy to. Świetnie. Pytanie, co tam jest? Najlepiej, aby był niebieski run. Niebieski. A oddech piekieł. Dobra, to teraz tak. Lepiej będzie zaatakować tych tutaj. Aha. No to się uparł na moich łuczników. No ale zasadniczo już kończymy bitwę. Mam dużo szału. Warto będzie to wykorzystać. Bardzo warto. No to kończymy. I szukamy szybko wroga. Takiego wroga, którego możemy zaatakować z całą naszą potęgą. Spore straty. Tylko że może, jak się będę dosyć szybko przemieszczał, to jeszcze zdążę tu zakupić wojsko. No. A, tych nie. To tu miałem straty. Okej. I szybko szukamy kolejny cel do zniszczenia. Jest coś takiego? Jest. Tak. Mają dużo, dużo łuczników. Orzeszek. Czy to ma sens? No dobra. Tu uderzamy. Świetnie. A reszta jednostek oczywiście gnamy przed siebie. Ty również.
Tylko tyle, że ty oskrzydlisz ich. Ty tutaj podejdziesz, podpalisz, zabijesz. Dobra, a ty tutaj. Tak, orzeszek. To uderzasz. Nadal męczymy tych łuczników. Ci myślę, że się sami wykończą. Natomiast moje siły... O! Dobra, atakujemy. W sumie mogłem ich też. Dobra. Taki błąd się zdarzył. Aha, skończymy z tymi. Tak. Przemieścisz się tu. I... Dobra, będziemy mieli z tymi spokój. Tak, ty się przemieścisz tu. Znowu full szał. Na co by to zużyć? Może zaczniemy troszkę szukać. O, to może mieć sens. Niebieski gem. Czy run? Okej. Kurczę, poza moim zasięgiem. Może chociaż to zniszczę. No, i teraz atakujemy tu.
O. Kasa. Tak, a ty wyjdziesz na pozycję. Ciekawe, czy pomyśli o tym, żeby uciec. Jeszcze jeden skarb. Trochę tych wilków mi tu spadło. Pięknie. A ty się przemieścisz tu. Dobijesz go. No i skarb. Orzeszek. To może jeszcze z jeden atak taki wykonasz tutaj. Okej. No szkoda, że go nie dopadniecie, ale ty możesz. Mam mnóstwo szału. Warto byłoby to zużyć. Kurczę, szkoda, że level upa jeszcze nie osiągnąłem. Tak, o, tu jest coś wartościowego. A to co to jest? Tu jakiś cmentarz. O, run, ale ja chciałem niebieski. Czy to jest ta armia? Kapitan czwartego działu, fajnie. Tylko tak. Najpierw co to ja znalazłem? Plus 4 do many i plus 1 do morale kapłanów i inkwizytorów. No kapłanów na razie nie mam, ale przyszłościowo będę ich rekrutował. Ty idziesz tu. Tutaj. No cóż, rozmawiamy. Stać, kto idzie? Księżniczka Joanna, córka króla Ryszarda. Ty jesteś dowódcą?
Tak, dowodzę tym oddziałem zwiadowczym. Mamy pilnować tej góry. To rozkaz króla. Czy wasza wysokość przyszła, by nas zastąpić? Nie, przybywam, żeby was stąd zabrać. Czy wy nie wiecie, że te wszystkie doniesienia to była jedna wielka mistyfikacja? Z całym szacunkiem, ale nie. Dostaliśmy rozkaz, aby patrolować te góry, więc to robimy. Nie widzę powodu, żeby nagle uznać, że to mistyfikacja. Z całym szacunkiem, ale gdybym miał możliwość decydowania, który rozkaz to mistyfikacja, cały dzień piłbym bimber. No dobrze, już dobrze. W takim razie pozwól, że cię oświecę. Królestwo zostało zaatakowane przez armię nieumarłych. Zamek króla jest oblegany od kilku dni, a wy pilnujecie tej góry tylko po to, by nie móc w tym czasie bronić króla. Z całym szacunkiem, ale to jest jakaś mistyfikacja. W rzeczy samej, kapitanie, a najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że jeszcze nie zostaliście zaatakowani przez nieprzyjaciela. Inne oddziały nie miały tyle szczęścia. Z całym szacunkiem, ale chyba jeszcze nic straconego, wasza wysokość. Kapitan spogląda ponad waszymi głowami, wskazuje na majaczące w oddali zgarbione postacie. Nie ulega wątpliwości, że wróg z zasadzką czekał na specjalnego gościa. Do broni. Zdrada. Paskudy jedna. Dobrze, że mam dużo szału. Nieprawda, Orzeszku? Tak, nie mają broni masowego rażenia dystansowej. I to jest mój plus. Najpierw przekonajmy się, gdzie możemy szukać. Tu i tu. Pamiętamy. To atak. Ci są tacy stosunkowo zawsze groźni, więc warto im przyłożyć. Tak, ty poczekasz, bo jeszcze nie wiem, co z tego wyjdzie. Ty również, a nie ma po co biec, bo nie mają żadnych miotaczy. Chociaż ty akurat byś mógł właściwie tutaj stanąć. Okej, łucznik, tak, to już jest coś. I łucznik podpali tych tutaj. A ty skorzystasz z tej umiejętności, która pozwoli ci zajrzeć tu i znaleźć niebieski... Nie no. Miał być niebieski gem. Nie bawię się. Tego byłoby warto tu głębiej wciągnąć.
Ty go nie dopadniesz, a on może tylko podejść 3 pola, czyli że bardzo dobrze stoisz. Tu jest dosyć podobna sytuacja. Raz, dwa, trzy. Dobrze stoisz. Dobra, to jest nowa tura. Czyli tak, orzeszek. Najpierw byłoby warto ich tutaj troszeczkę zmniejszyć ilość. Teraz ty poczekasz, owszem. Ty poczekasz, bo on ma podejść. I zginął od kontrataku. Świetnie. Świetnie. Dobra, to teraz mam cele takie, jakie chciałem. Pięknie. Ty lepiej się wycofasz. I spowolnisz tych tutaj. Ty. Ty się przemieścisz tutaj. I zasłonisz łuczników. Okej. Ty zadasz cios tutaj. Ale miał... No nie no, zrobił unik. Atakujemy. Dobra, i teraz ruch dla orzeszka. Myślę, żeby możliwie szybko wykończyć tych. No jeszcze te skrzynki bym chciał podnosić. Może w następnej turze. Dobra, ty tutaj uderzasz. Będę musiał iść dokupić wilków. Paskudna zdrada. A tak. Przemieścisz się. I teraz tak, było 2, 3, a ja coś tutaj mogłem zrobić takiego dla łucznika. Aha.
2, 4. No niewiele mi to dało. Ale 7 zabiło. Ty się przemieścisz tutaj i zadasz cios. Zawsze to jeden mniej. Żołnierz. Chyba jednak Orzeszek będzie musiał tutaj troszeczkę spowolnić moich wrogów. Na skrzynki przyjdzie czas później. A tak. Tak, tak, tak. Ty się tu przemieścisz. A ty mógłbyś tu. Łucznik. No. Ale fuksiarz. Straszny. A ty poczekasz. Aha, i nic nie mogę zrobić. Dobra. Tak, ja teraz myślę, żeby jednak już tymi skarbami się zająć i korzystać z tego, że oni są dosyć daleko i że nie muszę orzeszkiem ich atakować. Tak, przemieszczamy naszych żołnierzy, a konkretnie nasze bestie. To bym mógł otworzyć, ale ja będę wolał, żebyś ty tutaj dokonał tego, gdyż tu może on to zrobić i doskonale sobie z tym poradzi. Prawda? Ci się przemieszczą tu. Osłabiamy wrogów. O właśnie. Kasa. No szkoda. Wilki. Ale to ja już bym mógł tym razem ich odepchnąć. Tak, i tutaj się wycofamy. Okej. Tutaj czekamy. Tutaj czekamy. Ty osłabisz ich. Ty tutaj czekasz. Tak. Potrzebujemy to.
Wilki mogą poczekać. Ty zobaczysz, co tu jest. Kasa. Dobra, no i czas na zdecydowany atak. Kończymy z nimi. I znowu zostaną z dużym szałem. Dobra, orzeszek, jeszcze zaszalejesz. Tych tutaj. Świetnie. No i myślę, że to ich wykończy. A nie. Jeszcze wilka zabili. Dobra, tu już nic nie zmienię. Ale tu mogę wygrać. No, zabrakło. Dobrze. Co by tu rozwinąć? 25 będę potrzebował. No dobra, to przynajmniej będę miał jakąś porządną armię. A ty co? To była pierwszorzędna walka. Wasza wysokość, z całym szacunkiem. To zaszczyt wykonywać twoje rozkazy. Aha, no to czyli to nie była zdrada. Oni po prostu wiedzieli, że tu stoi ten oddział, że przyjdzie pomoc i zrobili zasadzkę na oddział ratunkowy. Cała przyjemność po mojej stronie, kapitanie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym powalczymy trochę. Trzymajcie się.